To jest elegancja, którą my sobie wyobrażamy, że to taka jest topowa elegancja, dlatego że jest bardzo modna obecnie suknia z koronki, dopasowana do ciała, na dole rozszerzająca się i
Surdut angielski, który jest męską klasyką, klasyką ponadczasową. Staramy się, żeby jednak klienci, jeśli mają możliwość, wybierali ten strój. Jest elegancki, ponadczasowy. Jednak cały czas staramy się, żeby przestrzegali zasad noszenia tych strojów, bo w przypadku klasyki jest to bardzo ważne. Zasady noszenia klasyki zapisane są w protokole dyplomatycznym i staramy się, żeby jednak klienci tego przestrzegali.
do takiej sukni możemy założyć kobietce czy welon, czy z welonu rezygnujemy bezpośrednio upiętego na głowie, natomiast możemy założyć jej kapelusz i upiąć gdzieś tutaj od spodu welonik. Ja zademonstruję. To wtedy też rezygnujemy z kwiatuszków jakichś poupinanych. I wtedy kapelusz. Idealnie by było, gdyby założyć też rękawiczki, aczkolwiek kobietki ostatnio tak jakoś niechętnie <laughs> zakładają. No, jakaś piękna biżuteria, może być oczywiście sztuczna od nas albo od jubilera.
W przypadku męskiej klasyki, o której rozmawialiśmy przed chwilą, elementy typu cylinder, laska, rękawiczki są generalnie obowiązkowe. Jeśli klient już kupuje tego typu strój, staram się również przekonać go do tych elementów dodatkowych. I w większości przypadków panowie młodzi, jeśli ubierają się w tym przypadku na przykład w surdut angielski, elementy cylinder, laska, rękawiczki są nieodłączne od tego stroju. W modzie męskiej coraz częściej odchodzimy od klasyki, łączymy ją z nowoczesnością. Tutaj tego przykładem jest ten surdut angielski, który mamy tutaj przed sobą. Zupełnie tak naprawdę nie różni się niczym od klasycznego. Jest ten sam krój, taki sam krój spodni, taki sam krój żakietu. Jednak wyraźnie widać, że wygląda zupełnie inaczej. Czyli zupełnie inna kolorystyka żakietu, gładkie spodnie, zupełnie inna kamizelka, która w przypadku klasyki absolutnie jest niedopuszczalna. Kamizelka gładka, zupełnie z innym plastronem. I w ten sposób staramy się łączyć klasykę z nowoczesnością. I coraz częściej tego typu stroje wybierane są przez panów młodych.
Do nowoczesnych rozwiązań, jeśli chodzi o garnitury, możemy dodać bardzo skromną i elegancką suknię, uszytą z jedwabnej tkaninki, bardzo delikatnej, która podkreśla, tak jak wcześniej mówiłam, linię tutaj pod biustem, natomiast odchodzi się już jakby akurat w tym wzorze i jest taki obowiązujący teraz trend, żeby podkreślać pas i biodra. Oczywiście nadal będą się przewijały również suknie, które będą miały podkreślone biodra i podkreślony pas, natomiast to jest jedna z tendencji i taka nowocześniejszy trend na 2010 rok.
W modzie męskiej ślubnej, która obowiązuje, dopuszczana jest również jasna kolorystyka męskich strojów, czyli mogą być to garnitury jasne, od szarości po wszystkie odcienie beży, czekolady, złota. Musi to jednak cały czas pasować do sukienki. Oczywiście zawsze odradzamy, jeśli przychodzi mężczyzna, ma jasną karnację, czy jest facetem większych gabarytów, absolutnie jasne tkaniny nie wchodzą w grę. Dlatego wcześniej staramy się przeprowadzić jakiś tam, jak ja to nazywam, wywiad dotyczący właśnie sukni i wszystkiego. Wtedy już całkowicie biorę pod uwagę pana młodego, który przychodzi, czyli jak wygląda, jakie ma włosy, jakie ma typ urody, jaką ma oprawę oczu, czy jest szczupły, czy duży, czy bardzo tęgi. I to wszystko również związane jest z doborem kroju do sylwetki. Często zdarza się tak, że przychodzą panowie młodzi, mają coś wymyślone i na przykład taki krój garnituru, czy smoking, czy surdut absolutnie nie pasuje do wyglądu pana młodego, do jego tuszy. Na przykład wtedy staram się zawsze przymierzyć mu to, żeby w jakiś sposób sam zobaczył, że to jednak nie jest krój dla niego. Wszystkie elementy, które wybierane są, dobierane są do stroju pana młodego, czyli kamizelki, fulary, krawaty, plastrony, muszą nawiązywać kolorystycznie cały czas do sukienki. Tak samo i koszule, które są jednym z ważniejszych elementów, muszą być dobrane odpowiednio, bo często panowie robią taki błąd, że dobierają, że przyjęła się jakaś tam generalnie zasada, że pan młody do ślubu powinien z białej koszuli. Absolutnie nie. To, co cały czas wspominamy, suknia jest podstawą ubioru pana młodego. Kolejnym ważnym elementem przy doborze stroju ślubnego, o którym już wcześniej wspominałem, jest męskie obuwie. Zwracamy na nie uwagę, dobierając ubranie ślubne, dlatego proszę zawsze panów, żeby jednak przychodzili w półbutach na miarę garnituru. Wygląda to zupełnie inaczej niż mężczyźni przychodzą. Później, ja rozumiem, jest środek lata i przychodzi pan młody, który przychodzi w japonkach, więc czasami śmiesznie i komicznie wygląda, zakładając garnitur ślubny. Dlatego bardzo proszę, staram się, żeby jednak panowie przynosili to obuwie na zmianę w reklamówce. No niestety później wygląd tego stroju jest zupełnie inny.
Zapraszamy pary młode, panów młodych do korzystania wcześniejszych wizyt w salonie, gdyż często wydaje im się, że dobór ubrania ślubnego jest łatwą sprawą, a w rzeczywistości okazuje się to zupełnie inaczej. Dlatego zapraszamy wcześniej, żeby przychodzili klienci, żeby się nie bali pytać, bo klienci przychodzą, boją się pytać, boją się zadawać pytania i później wychodzą jakieś niedociągnięcia, niejasności. Dlatego jeszcze raz serdecznie zapraszam w miarę wcześniej i dołożymy wszelkich starań, żeby ten wyjątkowy dzień był naprawdę wyjątkowy.